Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Hipoteczny Ekspert. Dziś porozmawiamy o kredytach hipotecznych dla osób samozatrudnionych. Dochód z umowy B dwa B, czy też dochód u osoby samozatrudnionej. Temat, który może wywoływać pewne obawy, ale nie jest aż tak bardzo skomplikowany, jak mógłby się wydawać. Omówimy, jak banki podchodzą do dochodów z jednoosobowej działalności gospodarczej, jakie formalności należy spełnić oraz w jakich branżach umowy B dwa B są najczęściej stosowane. Zaczynajmy. Banki akceptują dochód z J D G po dosyć krótkim czasie, bo po, już po trzech miesiącach działalności, po tym jak przejdziemy z umowy o pracę na działalność. Dla wielu osób samozatrudnionych duże znaczenie ma to, jak szybko po rozpoczęciu działalności mogą ubiegać się o kredyt hipoteczny. A dobra wiadomość jest taka, że większość banków akceptuje dochody z jednoosobowej działalności gospodarczej, która jest kontynuacją wcześniejszej umowy o pracę już po upływie trzech miesięcy od podjęcia działalności. Co to oznacza w praktyce? Jeśli przeszliście z umowy o pracę na własną działalność, minęły już trzy miesiące, pełne trzy miesiące, pełne trzy faktury, banki mogą to uwzględnić przy ocenie zdolności kredytowej. Ważne jest, aby zachować ciągłość dochodu i wykazać, że działalność prowadzona jest w sposób stabilny, ciągły i bez przerwy, ewentualnie z przerwą nie dłuższą niż trzydzieści dni od zakończenia umowy o pracę po rozpoczęcie działalności. Uproszczone formalności przy udokumentowaniu dochodów. Tutaj też jest to istotne, bo jednym z największych obaw osób samozatrudnionych jest konieczność skomplikowanego udokumentowania dochodu. Na szczęście formalności w bankach są coraz bardziej uproszczone i w praktyce dokumentowanie dochodu często polega na przedstawieniu faktur, potwierdzeń przelewów za te faktury oraz kopii umowy o współpracy. Takie podejście banku jest wygodne, dlatego że banki, yy, dlatego że osoby prowadzące w J D G nie muszą dostarczać wielu różnych dokumentów i ewentualnie często jeszcze ten zestaw dokumentów wzbogacamy o yy, na przykład kopię umowy o pracę, czy o świadectwo umowy o pracę, czy też kopię umów zlecenia, jeśli wcześniej wykonywaliśmy, bo też jest to dopuszczalne, aby nie była to tylko umowa o pracę, ale też umowa zlecenie. Przykład, jeśli pracujesz jako freelancer, na przykład w branży marketingowej, wystawiasz fakturę firmie zlecającej Ci usługi i regularnie otrzymujesz przelew na konto. W takim wypadku do wniosku, do samego wniosku o kredyt musisz dołączyć Kopię faktur, potwierdzenia przelewów i kopię umowy z kontrahentem. I to wystarczy, aby bank mógł ocenić Twoją zdolność kredytową we wniosku, gdzie dokumentujemy dochody z umowy B dwa B. Co ciekawe, to niektóre banki też pozwalają na to, aby był, jakby, aby kontynuacja umowy B dwa B nie była z tą firmą, która wcześniej zatrudniała cię na umowę o pracę, czy też umowę zlecenie. Może to być, może to być zupełnie inna firma. Niektóre banki dopuszczają taką możliwość. Kolejną ważną informacją jest to, że banki dopuszczają, aby klient nie współpracował wcześniej na umowie B dwa B z wcześniejszym pracodawcą. To daje dużą elastyczność osobom samozatrudnionym. Możesz więc rozpocząć działalność i współpracować z nowym kontrahentem bez obaw o to, że bank będzie wymagał ciągłości pracy z tym samym zleceniodawcą czy też pracodawcą. To bardzo ważne, zwłaszcza w branżach, gdzie praca jest na przykład projektowa. Umowy B dwa B są popularne w różnych branżach. Warto podkreślić, że umowy B dwa B nie są już domeną tylko branży I T, choć często kojarzą się właśnie z, z branżą I T. Coraz częściej stosowane są również w innych sektorach, takich jak choćby nawet branża medyczna, gdzie lekarze, stomatolodzy czy fizjoterapeuci często pracują na zasadzie B dwa B, świadcząc usługi dla klinik czy też przychodni. Branża projektowa, gdzie architekci, graficy, projektanci wnętrz realizują projekty na podstawie umów o współpracy, czy też branża marketingowa, gdzie specjaliści od marketingu, social mediów, menadżerowie, copywriterzy często pracują na zasadzie B dwa B. Ale najbardziej popularną branżą, gdzie stosowane są umowy B dwa B, to oczywiście branża I T, gdzie programiści, analitycy systemowi, konsultanci I T są najczęściej kojarzeni z umowami B dwa B, ale jest to jedna z wielu, jest to jedna z wielu branż, gdzie możemy wymieniać setki przykładów i jednocześnie branża I T jest najbardziej popularną branżą, gdzie stosowane są te umowy i najczęściej klienci właśnie uzyskują dochody na umowie B dwa B w branży I T. Znajomość tej różnorodności jest ważna, ponieważ banki coraz bardziej otwierają się na klientów z różnych branż prowadzących działalność na zasadach B dwa B i nasi klienci też z tych różnych branż trafiają do nas, gdzie regularnie procesujemy wnioski z zastosowaniem umowy B dwa B. Podsumowując, kredyt hipoteczny dla osób samozatrudnionych jest jak najbardziej możliwy do uzyskania, jeśli spełnią się pewne warunki. Najważniejsze informacje to przede wszystkim to, że banki akceptują z dochodu, dochody z J D G po upływie zaledwie trzech miesięcy od rozpoczęcia działalności, jeśli jest to kontynuacja wcześniejszej umowy o pracę. Formalności związane z udokumentowaniem dochodu są uproszczone i często opierają się na fakturach potwierdzających potwierdzeniach przelewu i kopii umowy o współpracy. Banki zazwyczaj nie wymagają, aby klient współpracował na umowie B dwa B z wcześniejszym pracodawcą, a sama umowa B dwa B jest powszechnie stosowana w wielu branżach, takich jak medyczna, projektowa, marketingowa czy również wspomniana branża I T. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci zrozumieć, jak uzyskać kredyt hipoteczny jako osoba samozatrudniona. Jeśli masz jakieś dodatkowe pytania, zostaw komentarz lub skontaktuj się z nami mailowo. Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Zapraszam na kolejne materiały. Arkadiusz Knapik, pozdrawiam.